Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i zauważasz, że twoje nogi czują się cięższe niż zwykle lub że pojawia się dziwne mrowienie w stopach. Dla wielu osób te drobne oznaki przechodzą niezauważone lub są ignorowane jako coś normalnego, ale mogą być pierwszymi sygnałami złego krążenia. Słabe krążenie w nogach i stopach to nie tylko niedogodność, może to być oznaka poważniejszych problemów zdrowotnych, które, jeśli nie zostaną w porę zauważone, mogą przerodzić się w poważne komplikacje. W tym wideo przeprowadzimy Cię przez kluczowe oznaki złego krążenia w nogach i stopach, koncentrując się na tym, jak je rozpoznać, zanim się pogorszą. Niezależnie od tego, czy odczuwasz lekką dyskomfort, czy po prostu interesujesz się profilaktyką zdrowotną, ten przewodnik jest dostosowany, aby pomóc Ci zrozumieć objawy i podjąć proaktywne kroki. Dzięki rozpoznaniu tych wczesnych oznak możesz podjąć terminowe działania, które mogą znacząco poprawić jakość Twojego życia i ogólny stan zdrowia. Pozostań z nami, ponieważ to, czego nauczysz się dzisiaj, może być kluczowe w zapobieganiu poważniejszym problemom jutro. Zanurzmy się więc i odkryjmy, jak możesz wyprzedzić złe krążenie i utrzymać zdrowsze nogi i stopy. Zrozumienie, dlaczego dochodzi do złego krążenia i jak ważne jest jego wczesne wykrycie, ma kluczowe znaczenie dla każdej osoby powyżej 50 roku życia, która martwi się o swoje zdrowie. Krążenie odpowiada za dostarczanie tlenu i niezbędnych składników odżywczych do całego ciała, zapewniając prawidłowe funkcjonowanie narządów i tkanek. Gdy krążenie jest zaburzone, mogą pojawić się różne problemy zdrowotne, szczególnie w dolnych kończynach, takich jak nogi i stopy, gdzie przepływ krwi może być łatwiej ograniczony. Statystyki pokazują, że ponad 30% osób powyżej 50 roku życia doświadcza jakiejś formy problemów z krążeniem, jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy z wczesnych oznak. Brak świadomości może prowadzić do pogłębiania się problemów w milczeniu, powodując dyskomfort, ból, a nawet poważne choroby naczyniowe, jeśli są ignorowane. Problemy takie jak choroba tętnic obwodowych, PAD i przewlekła niewydolność żylna, CVI, to przykłady schorzeń związanych z słabym krążeniem, które, jeśli nie zostaną w porę zdiagnozowane, mogą prowadzić do problemów z mobilnością i obniżenia jakości życia. Wczesne wychwycenie tych oznak pozwala podjąć środki zapobiegawcze, które mogą znacząco wpłynąć na poprawę zdrowia naczyniowego. Szybkie rozwiązanie problemów z krążeniem może prowadzić do lepszego zdrowia naczyniowego i pomóc uniknąć bardziej intensywnych leczenia w przyszłości, takich jak operacje czy długotrwałe stosowanie leków.
Znaczenie wczesnego rozpoznawania oznak jest jeszcze większe dla osób, które mogą już być narażone na ryzyko z powodu istniejących schorzeń, takich jak cukrzyca czy wysokie ciśnienie krwi. Czynniki te mogą pogorszyć złe krążenie, czyniąc proaktywne rozpoznanie i leczenie jeszcze bardziej istotnymi. Zrozumienie wczesnych oznak pozwala ludziom przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem, szukać porady medycznej i wprowadzać zmiany w stylu życia, które mogą chronić ich długoterminowe zdrowie. W tym rozdziale przedstawiliśmy podstawy, dlaczego tak ważne jest wykrywanie problemów z krążeniem we wczesnym stadium. Teraz przejdźmy do konkretnych oznak i objawów, na które powinieneś zwracać uwagę, abyś mógł podjąć natychmiastowe działania, jeśli zajdzie taka potrzeba. Jeśli chodzi o złe krążenie w nogach i stopach, rozpoznanie wczesnych objawów może zrobić ogromną różnicę. Przejdźmy do najbardziej powszechnych objawów, na które powinieneś zwrócić uwagę: mrowienie i drętwienie. Jednym z pierwszych oznak zaburzeń krążenia jest uporczywe mrowienie lub drętwienie w nogach i stopach. Uczucie to często opisuje się jako igły i szpilki i może występować sporadycznie na początku, zwłaszcza po długim siedzeniu lub staniu. Jeśli jednak staje się częste, nie należy go ignorować, ponieważ wskazuje na to, że przepływ krwi jest ograniczony. Opuchlizna. Opuchlizna w dolnych kończynach to kolejny powszechny objaw złego krążenia. Może wystąpić, ponieważ krew gromadzi się w danym obszarze z powodu osłabionych żył lub niewystarczającego przepływu krwi. Możesz zauważyć, że twoje buty stają się ciasne lub mogą występować widoczne opuchnięcia w kostkach i stopach. Ten objaw może również być towarzyszony przez uczucie ciężkości w nogach, co utrudnia wykonywanie prostych czynności, jak chodzenie. Zmiany w kolorze skóry. Jeśli zauważysz, że twoje nogi lub stopy stają się blade lub niebieskawe, może to oznaczać, że natleniona krew nie dociera do tych obszarów w wystarczającym stopniu. Z drugiej strony, zaczerwienienie lub ciemne przebarwienia mogą wskazywać, że krew gromadzi się w danym miejscu lub nie krąży prawidłowo. Te zmiany koloru skóry często występują obok innych objawów, takich jak ból lub uczucie zimna w nogach. Zimne stopy lub nogi. Chociaż wiele osób od czasu do czasu ma zimne stopy, ciągłe zimne nogi lub stopy mogą wskazywać na złe krążenie. Dzieje się tak, ponieważ mniej krwi dociera do tych obszarów, co zmniejsza ilość ciepła, które ciało jest w stanie wytworzyć. Ten objaw jest szczególnie ważny, aby go monitorować, jeśli występuje nawet wtedy, gdy jesteś w cieple i czujesz się komfortowo. Ból podczas chodzenia. Choroba claudication. Jeśli odczuwasz ból w łydkach, udach lub biodrach podczas chodzenia lub ćwiczeń, który ustępuje po odpoczynku, może to być oznaka choroby claudication.
Claudication występuje, gdy mięśnie nie otrzymują wystarczającej ilości krwi podczas ruchu. Ten objaw może być wczesnym wskazaniem choroby tętnic obwodowych, PAD, i powinien być traktowany poważnie. Każdy z tych objawów wskazuje na zmniejszony przepływ krwi i może zwiastować początek poważniejszych problemów z krążeniem, jeśli nie zostaną podjęte odpowiednie działania. Ważne jest, aby pamiętać, że te oznaki mogą pojawić się stopniowo, co sprawia, że łatwo je przeoczyć lub zignorować jako normalny element starzenia się. Jednak wczesne ich rozpoznanie jest kluczowe, aby zapobiec dalszym komplikacjom. Przechodząc do następnej części, zrozumienie tych objawów w kontekście ogólnego stanu zdrowia pomoże Ci podjąć natychmiastowe środki zapobiegawcze. W następnej sekcji omówimy powszechne przyczyny złego krążenia i dlaczego rozwiązywanie tych podstawowych czynników jest kluczowe dla utrzymania zdrowia nóg i stóp. Zrozumienie przyczyn złego krążenia jest kluczowe w zapobieganiu i zarządzaniu tym stanem. Istnieje wiele czynników, które przyczyniają się do zmniejszonego przepływu krwi w nogach i stopach, z których niektóre mogą zostać rozwiązane za pomocą zmian w stylu życia lub interwencji medycznych. Oto najczęstsze przyczyny. Siedzący tryb życia. Jednym z głównych czynników przyczyniających się do złego krążenia jest siedzący tryb życia. Spędzanie długich godzin na siedząco lub leżąco zmniejsza aktywność mięśniową, co spowalnia przepływ krwi. Jest to szczególnie problematyczne dla osób pracujących przy biurku lub mających ograniczoną mobilność, ponieważ brak ruchu uniemożliwia mięśniom nóg wspomaganie krążenia krwi. Wybory dietetyczne. Dieta bogata w niezdrowe tłuszcze, cukry i przetworzoną żywność może prowadzić do odkładania się blaszki miażdżycowej w tętnicach, co jest stanem znanym jako miażdżyca. Kiedy płytka miażdżycowa się gromadzi, zwęża tętnicę, ograniczając przepływ krwi i zwiększając ryzyko problemów związanych z krążeniem. Spożywanie diety bogatej w warzywa, owoce, pełnoziarniste produkty i zdrowe tłuszcze może pomóc w poprawie zdrowia naczyniowego. Palenie i spożycie alkoholu. Palenie wprowadza szkodliwe substancje chemiczne do krwiobiegu, które mogą uszkadzać ściany naczyń krwionośnych i zmniejszać ich elastyczność. To utrudnia prawidłowe krążenie krwi. Podobnie, nadmierne spożycie alkoholu może negatywnie wpłynąć na krążenie, osłabiając mięsień sercowy, utrudniając przepływ krwi. Przewlekłe choroby. Choroby takie jak cukrzyca i wysokie ciśnienie krwi są silnie związane ze złym krążeniem. Cukrzyca, na przykład, może uszkodzić naczynia krwionośne i prowadzić do neuropatii, która wpływa na nerwy i przepływ krwi w kończynach.
Wysokie ciśnienie krwi wywiera dodatkową siłę na ściany tętnic, powodując ich pogrubienie i zwężenie, co dodatkowo ogranicza przepływ krwi. Otyłość. Nadmierna masa ciała wywiera dodatkowy nacisk na żyły i tętnice, co utrudnia skuteczne krążenie krwi. Otyłość wiąże się również z wyższym ryzykiem rozwoju cukrzycy, wysokiego ciśnienia krwi i innych schorzeń, które pogarszają krążenie. Rozpoznanie tych przyczyn pozwala na podejmowanie świadomych decyzji dotyczących zmian w stylu życia i szukania porady medycznej, gdy jest to konieczne. Rozwiązywanie tych problemów nie tylko pomaga poprawić krążenie, ale także przyczynia się do ogólnego zdrowia i dobrego samopoczucia. Teraz przejdźmy do praktycznych rozwiązań i środków zapobiegawczych, które możesz podjąć, aby utrzymać zdrowie nóg i stóp oraz zapewnić prawidłowy przepływ krwi. Po rozpoznaniu oznak złego krążenia i zrozumieniu czynników przyczyniających się do tego stanu, kolejnym krokiem jest zapoznanie się z praktycznymi rozwiązaniami i środkami zapobiegawczymi. Te kroki mogą pomóc poprawić przepływ krwi, wspierać zdrowie nóg i stóp oraz zmniejszyć ryzyko komplikacji. Wprowadź aktywność fizyczną. Regularny ruch jest kluczowy dla poprawy krążenia. Proste czynności, takie jak codzienne spacery, rozciąganie nóg i ćwiczenia o niskim wpływie, takie jak jazda na rowerze lub pływanie, mogą zrobić znaczącą różnicę. Jeśli spędzasz długie okresy na siedząco, rób krótkie przerwy, aby wstać i poruszać się co godzinę. Nawet łagodne unoszenie nóg i podnoszenie łydek w pozycji siedzącej może pomóc w aktywacji mięśni i poprawie przepływu krwi. Zachowaj zrównoważoną dietę. Twoja dieta odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowego krążenia. Skup się na włączaniu do diety produktów, które są znane z wspomagania przepływu krwi, takich jak cytrusy, bogate w witaminę C, która wzmacnia naczynia krwionośne i poprawia krążenie. Zielone warzywa liściaste, wysokie w azotanach, które przekształcają się w tlenek azotu, pomagając rozszerzać naczynia krwionośne. Orzechy i nasiona, bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, które zmniejszają stan zapalny i wspierają zdrowie serca. Czosnek, znany ze swoich właściwości, które mogą pomóc zapobiegać twardnieniu tętnic i wspomagać lepszy przepływ krwi. Zmniejszenie spożycia przetworzonej żywności, nadmiaru cukru i niezdrowych tłuszczów może zapobiec odkładaniu się płytki miażdżycowej w tętnicach i wspierać ogólne zdrowie naczyniowe. Zachowaj nawodnienie. Odwodnienie może powodować zagęszczenie krwi, co utrudnia sercu jej pompowanie przez ciało. Picie odpowiedniej ilości wody każdego dnia pomaga utrzymać optymalną lepkość krwi i wspiera krążenie. Dąż do co najmniej 8 szklanek wody dziennie, dostosowując ilość w zależności od poziomu aktywności i klimatu.
Podnieś nogi. Podnoszenie nóg przez 15 do 20 minut kilka razy dziennie może pomóc poprawić przepływ krwi, pozwalając grawitacji wspomóc przemieszczanie krwi z powrotem do serca. Jest to szczególnie pomocne, jeśli doświadczasz obrzęków lub jeśli twoje nogi czują się ciężkie po długim staniu lub siedzeniu. Używaj pończoch kompresyjnych. Pończochy kompresyjne to praktyczne rozwiązanie dla osób, które mają problemy z krążeniem. Wywierają one delikatny nacisk na nogi, promując lepszy przepływ krwi i zmniejszając obrzęki. Mogą być szczególnie korzystne dla osób, które spędzają dużo czasu na nogach lub mają historię problemów z krążeniem. Skonsultuj się z lekarzem, aby dobrać odpowiedni typ i rozmiar. Rzuć palenie i ogranicz spożycie alkoholu. Jeśli palisz, rzucenie palenia to jeden z najważniejszych kroków, jakie możesz podjąć dla swojego krążenia i ogólnego zdrowia. Chemikalia zawarte w papierosach uszkadzają naczynia krwionośne i ograniczają przepływ krwi. Podobnie, ograniczenie spożycia alkoholu pomaga utrzymać zdrowe naczynia krwionośne i wspiera ogólną funkcję naczyniową. Regularne badania lekarskie. Rutynowe badania lekarskie są kluczowe, aby wykryć problemy z krążeniem na wczesnym etapie i zapobiec ich pogłębianiu. Lekarz może ocenić Twoje krążenie za pomocą nieinwazyjnych testów i zalecić odpowiednie leczenie lub zmiany stylu życia dostosowane do Twoich potrzeb. Wprowadzając te praktyki do swojej codziennej rutyny, możesz znacznie poprawić krążenie i zmniejszyć ryzyko długoterminowych komplikacji. Nawet małe zmiany, takie jak większa aktywność fizyczna i zmiana diety, mogą prowadzić do zauważalnych popraw w czasie. Teraz podzielę się inspirującą historią osoby, która rozpoznała wczesne oznaki złego krążenia i podjęła kroki, by poprawić swoje zdrowie. Aby zilustrować, jak ważne jest rozpoznanie wczesnych oznak złego krążenia, opowiem historię Margaret, 62-letniej emerytowanej nauczycielki, która zaczęła zauważać subtelne zmiany w swoich nogach. Na początku czuła sporadyczne mrowienie w stopach, które przypisywała długiemu siedzeniu podczas czytania lub robienia na drutach. Jednak z biegiem czasu to uczucie przerodziło się w uporczywą drętwienie i łagodny obrzęk, szczególnie pod koniec dnia. Margaret postanowiła skonsultować się z lekarzem po przeczytaniu o potencjalnych zagrożeniach związanych z ignorowaniem tych objawów. Diagnoza potwierdziła to, czego się spodziewała: zmniejszony przepływ krwi z powodu wczesnego stadium choroby tętnic obwodowych, PAD.
Jej lekarz podkreślił, że wykrycie tych objawów we wczesnym etapie pozwala podjąć istotne kroki w celu zarządzania stanem zdrowia i zapobiegania dalszym komplikacjom. Zmotywowana do poprawy zdrowia, Margaret wprowadziła codzienne spacery do swojej rutyny, nawet jeśli było to tylko wokół ogrodu. Zmieniła dietę, zastępując przetworzone przekąski owocami i orzechami bogatymi w składniki odżywcze wspierające krążenie. Zaczęła także nosić pończochy kompresyjne i dbała o odpowiednie nawodnienie w ciągu dnia. Po kilku tygodniach Margaret zauważyła pozytywną zmianę. Obrzęk w jej nogach zmniejszył się, a drętwienie występowało rzadziej. Poziom energii poprawił się, a ona poczuła się bardziej kontrolująca swoje zdrowie. Dzięki wczesnemu działaniu Margaret zdołała zapobiec pogorszeniu swojego stanu i utrzymać aktywny, pełen satysfakcji styl życia. Historia Margaret to silne przypomnienie, że podjęcie działań, gdy pojawiają się pierwsze oznaki, może prowadzić do znaczącej poprawy i zapobiec poważniejszym problemom zdrowotnym w przyszłości. Teraz podsumujmy naszą rozmowę i zakończmy wezwaniem do działania, abyś był dobrze przygotowany do ochrony zdrowia swoich nóg i stóp. Podsumowując ten przewodnik, przypomnijmy sobie kluczowe punkty, które omówiliśmy. Złe krążenie w nogach i stopach może objawiać się subtelnymi oznakami, takimi jak mrowienie, drętwienie, obrzęki, zmiany koloru skóry i ból podczas chodzenia. Wczesne rozpoznanie tych objawów jest kluczowe, aby podjąć środki zapobiegawcze, utrzymać ogólne zdrowie naczyń krwionośnych. Omówiliśmy powszechne przyczyny złego krążenia, takie jak siedzący tryb życia, nawyki żywieniowe, palenie papierosów i przewlekłe choroby, takie jak cukrzyca i nadciśnienie tętnicze. Zrozumienie tych czynników przyczyniających się do problemów z krążeniem pozwala podejmować świadome decyzje o ochronie zdrowia. Proste zmiany, takie jak regularne ćwiczenia, zrównoważona dieta, picie odpowiedniej ilości wody i stosowanie pończoch kompresyjnych, mogą znacząco poprawić krążenie. Historia Margaret jest dowodem na znaczenie wczesnego wykrywania interwencji. Podobnie jak ona, możesz podjąć proaktywne kroki, aby poprawić krążenie, uniknąć potencjalnych komplikacji. Pamiętaj, że nawet małe zmiany w codziennej rutynie mogą przynieść znaczące rezultaty w dłuższym okresie. Jeśli uznałeś ten film za informacyjny i wartościowy, podziel się nim z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą skorzystać z tej wiedzy.
Nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej treści związanych ze zdrowiem. Jesteśmy zobowiązani dostarczać Ci praktyczne i wartościowe porady wspierające Twoje zdrowie. Na koniec, śledź nasz nadchodzący film, w którym omówimy kolejne strategie dbania o zdrowie nóg i stóp, szczególnie dla osób narażonych na problemy z krążeniem. Do tego czasu bądź aktywny, dbaj o zdrowie i troszcz się o swoje ciało. To jedyne miejsce, w którym musisz żyć.